Będę robiła szpinak zasmażany ze świeżego szpinaku. Tu podsmażyłam już sobie cebulkę, której połowę zużyłam do zupy, a do tej drugiej połowy na ten tłuszcz, może troszeczkę z łyżkę to jeszcze tłuszczu doleję, będę dodawała pokrojony szpinak, a doprawię dopiero jak się zesmaży. Teraz, żeby przyspieszyć proces, przykryję to wszystko pokrywką, żeby to się udusiło. Ładnie się poddusił, ale zawiera zbyt dużo wody, więc poczekam, żeby odparował i dopiero dodam inne składniki. Ładnie odparowany i zobaczcie, była pełna micha po prostu, potem pełna patelnia tego szpinaku, a tylko tyle zostało. Ważne, żeby szpinaku nie ogrzewać zbyt długo, bo wtedy traci swój kolor, nie przetrzymywać po prostu właśnie na tej ciepłej patelni. Wcisnę zaraz do tego 3 ząbki czosnku i wrzucę wyłuskany orzech włoski. Już nie jest to sezonowa rzecz na teraz. Trzeba bardzo uważać, czy nie ma spleśniałych orzechów, bo to, jak wiecie, źródło aflatoksyny. Wciskam do tego sok z limonki. Myślę, że za dużo, troszeczkę z połowy. I posoliłam, popieprzyłam i będę na tym smażyć jajka. Na szpinak wybiłam jaja, które się zetną, jak przykryję pokrywką. Musimy dodać coś zawierającego wapń, ponieważ w szpinaku jest kwas szczawiowy, który niestety wyłapuje wapń z naszego organizmu, więc albo trzeba dodać jogurt, albo śmietanę, może jakiś ser, może na przykład ser feta. Ja akurat dodałam jaja, bo w żółtku jaja jest sporo wapnia. Szpinak gotowy, jeszcze udekorowałam pomidorkami koktajlowymi i ugotowałam makaron penne, będę z tym podawać. I tak przedstawiłam Wam, jak wykorzystać warzywa sezonowe.